Chcesz dodać napisy do filmu ze swojego iPhone'a? W tym wideo pokażę Ci krok po kroku, jak to zrobić. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz odkryć ukrytą funkcję swojego iPhone'a, gdy rozwiążesz swoją wątpliwość, zajrzyj do opisu. Zarówno do dodawania napisów, jak i ogólnie do edycji wideo, aplikacją, którą polecam, jest CapCut, ta aplikacja tutaj. Jest całkowicie darmowa, możesz ją pobrać ze sklepu Google Play lub z App Store na iPhone'a. Ma też wersję komputerową, którą można pobrać bezpłatnie na Windowsa lub Maca. Owszem, istnieje wersja płatna, która kosztuje około 12 i zawiera dodatkowe funkcje, ale jeśli używasz aplikacji tylko od czasu do czasu, darmowa wersja w zupełności wystarczy. Jeśli jednak korzystasz z niej często, warto rozważyć zakup wersji Pro. My jej używamy i działa naprawdę bardzo dobrze jak na swoją cenę. Teraz zobaczmy, jak dodać napisy. Najpierw stuknij w nowy projekt, który pojawia się u góry. Następnie wybierz konkretny film i stuknij w Dodaj. Gdy wideo zostanie dodane, zobaczysz na dole pasek z różnymi funkcjami, które możesz przesuwać. Wybierz opcję Captions lub napisy. Stuknij w nią. Teraz w prawym górnym rogu zobaczysz opcję Język. Stuknij w nią i wybierz język filmu, żeby program prawidłowo rozpoznał słowa. Jak widzisz, pojawia się też opcja automatycznego wykrywania języka, ale zalecam zawsze wybrać język ręcznie, jeśli znajduje się na liście, wtedy działa dokładniej. Po wybraniu języka zobaczysz różne szablony, czyli style, w jakich będą wyświetlane napisy. Są różne efekty i kroje czcionek, ale nie martw się, wszystko można potem dostosować. Możesz stuknąć w dowolny z nich i użyć ikony oka, by zobaczyć podgląd w większym rozmiarze. Wybierz ten, który Ci się najbardziej podoba i stuknij w przycisk Generuj, który znajduje się na dole. Poczekaj chwilę, aż aplikacja przetworzy dźwięk, po chwili napisy pojawią się na osi czasu. W CapCut możesz dowolnie przesuwać i zmieniać elementy. Jeśli stukniesz w napisy, możesz je powiększyć, zmniejszyć, obrócić lub przesunąć w dowolne miejsce na ekranie. Aby zmienić czcionkę, kolor lub styl, stuknij w opcję Styl. Znajdziesz tam wiele funkcji do personalizacji. Możesz wybierać spośród gotowych szablonów łączących kolory, efekty i kroje czcionek. W zakładce czcionka wybierzesz styl pisma, w sekcji styl możesz dostosować kolor, rozmiar, przezroczystość, dodać obramowanie lub cień, wszystko według własnych preferencji. Są też zakładki efekty i animacje, które pozwalają dodać ruch lub inne efekty wizualne do napisów. Kiedy już wszystko wygląda tak, jak chcesz, stuknij w ikonę znacznika w prawym górnym rogu, aby zapisać zmiany. Jeśli w którymkolwiek momencie chcesz poprawić tekst, na przykład program źle rozpoznał jakieś słowo lub chcesz dodać przecinek, po prostu stuknij dwa razy w napisy. Wtedy możesz edytować tekst bez problemu, zmieniać słowa, dodawać znaki interpunkcyjne, co tylko chcesz. Kiedy napisy są gotowe, stuknij w przycisk Eksportuj w prawym górnym rogu.
Film zostanie zapisany w galerii Twojego iPhone'a. W darmowej wersji możesz wykonać kilka eksportów bez problemu. Na końcu filmu pojawi się znak wodny CapCut, który można usunąć po zakupie wersji Pro. Po kliknięciu Eksportuj aplikacja poprosi o zalogowanie się. Możesz utworzyć konto za pomocą Google lub Facebooka, zajmuje to dosłownie minutę. Po zalogowaniu będziesz mógł zapisywać swoje filmy w galerii. Jeśli chcesz odkryć ukryte funkcje swojego iPhone'a, codziennie wysyłamy e-mail, w którym w prosty sposób wyjaśniamy jedną z nich. Jeśli chcesz, żeby także do Ciebie trafiał, link znajdziesz w opisie. To całkowicie bezpłatne.